Siemanko. Siemanko. Z muzyczką. Z muzyczką lecimy. Gdzie my lecimy? Witam was w ogóle w poniedziałek. I tak mniej więcej moje te, moje te yy, vlogi na początku krótkie będą, będą wyglądały. Będę starał się wam powiedzieć, co dzisiaj planuję i co dzisiaj mam zamiar zrobić. Yy, a czy to zrobię, to ja nie wiem na pewno. Wolę nie obiecywać. Wiem na pewno, słuchajcie, że jadę do mechanika. <laughs> Jadę do mechanika. To już trzeci raz się będę umawiał na rozrząd. Ci, co nie w temacie, to tam pewnie wykop nakieruje. Więc trzeci raz jadę się umówić na rozrząd. Dwa razy się umawiałem, nie dzwonił. Ale dlatego wam nic nie mówiłem, bo po, <clears throat> po chuj mam się tłumaczyć dla, dla mm, grandy debili z wykopu lub dla jakiegoś typa, jaki tak w to nie uwierzy. Więc, y, więc jadę teraz po raz kolejny, bo termin minął, miało być dzwonione, a nie było dzwonione, więc po raz kolejny trzeba jechać. No i to zweryfikować, tym razem już nie telefonicznie, tylko osobiście się wybiorę do tego pana. <clears throat> I tak się zaczyna dzień. A przy okazji, nie wiem, <laughs> spróbuję, może mi odkręci korek. Yy, może mi odkręci korek, yy, który kupiłem, który chyba jak się wkręcił, to na stałe. Bo kurwa nie mogę odkręcić tego korka, nie mogę, nie mogę. A mam troszkę delikatny, tak jak mówiłem, yy, prawdopodobnie to przez rozrząd, mam delikatny wyciek paliwa z paska rozrządu. I kurwa nie mogę, nie mogę, nie mogę kurwa odkręcić korka. Co wiąże się z tym, że nie mogę, nie mogę nalać, nie mogę nalać oleju. No kurwa z tym korkiem, wiecie co, naprawdę. Kto sprzedaje? Ale mogłem sprawdzić, kurwa, czy ten korek. No ale pasował, no. Więc te dwie rzeczy na pewno muszę załatwić. Te dwie rzeczy muszę na pewno załatwić. <clears throat> Zrobimy porównanie piw, bo te porównanie, które wczoraj nagrałem, po prostu skasowałem. Bywa i tak. Więc zrobimy porównanie piw. Nie wiem, na który kanał wejdzie. Prawdopodobnie jeszcze na stary. A ja będę wam tutaj starał się pokazać po kolei, jak mija mój, mój dzień. Czy to będzie co trzy godziny, co pięć, w zależności, czy to co pół, w zależności od tego, w zależności od tego, co się wydarzy.
I to chyba tyle na, i to chyba tyle na tyle. Pozdrawiam serdecznie. I aż dwa tysiące osób ponad obejrzało film, z czego to pewnie połowa wykopy. <laughs> No, nie mogę się od was uwolnić, nie mogę. Nie ma chuja we wsi. Żebym chciał, kurwa, żebym chciał. Musiałbym, kurwa, chyba, nie wiem, zmienić płeć, wygląd i, i, i ten. Dane osobowe. Może wtedy by dali mi spokój. Nie mogę się od was uwolnić, nie da rady. Pozdrawiam serdecznie, stajemy na światełkach. W taką pogodę światła nie, o, nie są obowiązkowe. O, panie kochany, jak ja tu muszę manewrować, kurna. Co ty robisz? A ja chcę tylko do przodu jechać, no. O, nie widzicie tego ruchu. Ale wam oszczędzę. Dobra, pozdrawiam serdecznie. Spotkamy się po wizycie u nie ginekologa, <laughs> tylko u mechanika.